5 różnych konkurencji, aż 100 widzów, kilku tajemniczych gości i ponad 30 tysięcy fałdolców do wygrania. A to wszystko przez was, ponieważ wczoraj jakimś cudem zdobyliście 30 tysięcy polubień. Co gorsza, jak to przebijecie i pod tym filmem w 24 godziny będzie 35 koła łapek, to jutro pojawi się kolejny odcinek.
No i co, kurwa, cieszysz ryja?
A my w tym momencie przechodzimy do pierwszej konkurencji, w której tajemniczym gościem będzie Kepcio. 100 osób musi polecieć i wylądować na nowej miejscówce Mega City i aż do końca gry nikt nie może jej opuścić. 50 osób przechodzi dalej, a zwycięzca zgarnia karnet bojowy.
Dobra, widzę, ja tu odpaliłem Big Braina i sobie przyczepiłem walizkę do ręki, żeby szybciej odpadać. W sensie, że <laughs> nie odpaść z customa i odcinka, tylko żeby spaść na dół szybciej, Jezus.
Ogólnie to nie mam żadnej taktyki, ale ci ze mną oczywiście cały serwer. Nie mam pojęcia też, co będzie robił kebab. Ja lecę po prostu na jakąkolwiek pierwszą, lepszą broń. Co to? To amunicja, zarąbiście. Co to? Jakieś gówno. Nie wiem, gdzie ja lecę, gdzie ja ląduję. Tutaj. To jest broń.
Oj, nie mam, te a ziomek jest za mną.
Lagi, lagi, macy. Dobra, zabuduj skrzynkę. Zabuduj skrzynkę. Okej, biorę skrzynkę. Mam itemki. Podnoś to!
Ale mnie teleportuje, ty, za dużo osób tu jest. Tu jest ziomek z pompą, nie! Kopa pompę! Ja chcę tego kobata, dajcie mi go, dobra, mam kobata.
Jakiś chłop. Ja pierdzielę, on ma pompę. Nie żyje. Dawaj itemy, dawaj itemy, dawaj itemy, dawaj itemy.
Nie, on ma wszystko, dobra. Jest git, ja pierdzielę, żyję jakoś! Nie wierzę, dobra, ulecz się kebab. O kurde, i chłopa mam tu. Błagam, nie bij mnie, mordo, ty moja. Zabili go, dobra.
Chłop z koroną. Ha! Idealnie, idealnie, gościu, dawaj to. Dawaj, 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 biga. I koronkę. Standardowo podnosimy tylko po to, żeby ją wyrzucić.
Zero ma, zero ma! O, a ja też mam zero. Leży dead! Ryszarda ostrzeliłem!
Ja chcę bandaże. Od heal off. Wracam do bazy. Mega baza, by the way. I schodzę na dół chyba.
Leczymy się, leczymy, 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 leczymy. Dobra, 100 HP, git. O, a gdzie ja spadłem? Jezus, nie!
Jeszcze 10 osób i przechodzę.
Ci ludzie mają w dupie. O kurde, ryba na nie wybiegła właśnie! Dojeżdżam go, muszę go zabić. Leży!
Wysadzę sobie tamtą ścianę całą. Raz, dwa, tam jest chłop. Wiedziałem. Wiedziałem. Chodź tu. Dwóch chłopów. Na dole. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Dostał white. Chodź tu. Walcz. Nie. Gdzie tu uciekasz? Giń. Dzięki. Dawaj to. Lecz mnie, Kubuś, lecz mnie.
Chłop! Leży! Ale mu bombę wypierdzieliłem. O! Leży kolejny! Ty, ale ja też prawie leżę, aha.
Już biegnie. Gościu. Dostał. Walę go. Walę go na dziurę. Gdzie on jest?
Ej, to 50 dostałem się dalej!
Zwiał mi.
Gdzie on kuta będzie w tym śmietniku? O, ty knurze! Leży! Święty Najman, ty, będzie kutabandził. Nie kutabandzimy nigdy, widzowie, na 100 widzów na.
Ty, boss się respi. Jakbym wziął kartę do sejfu.
Ty, tutaj ktoś łowi. O, ty kurde. Chłop co łowi ryby.
Leży!
Jakiś chłop na chacie. Ma kraka. Lecę w niego.
Głowa dead! Co ja dałem? Co ja robię?
Nie, to jest jakiś żart. Tutaj wszyscy uciekają. Bo dalej żyje. O! Ktoś łowi z tego wieżowca.
Wjeżdżam do góry. Żyję jakoś. Wjeżdżam jeszcze bardziej do góry. Żyję jakoś. Buduję tu boksa, dobra. Jest okej, jest okej.
Zgaduję, że umrę przez to, co teraz robię, ale próbuję.
Widzę zioma. Dobra, muszę go zdjąć.
Mam go. Dostał. Dostał. White. Zero. Dead. Haha! Łatwiutko z bambiczkiem. Zero maców mam znowu, to jest taki żart. Chłopy łowią z wieżowców.
Ej, 17 osób i oni gdzieś kuta bandzą, nie? Wow! O kurde, jednak żartowałem z tą kutabandą.
Ładuję go. On ma white. Jakbym go dojechał?
Wow, leży dead! Ale ograłem! Nie miałeś kewa, dlaczego, mistrzu? O, miałeś! Miał mini! O kurde, uratowałeś mi życie, mordo, ty moja! Aaaa! Mamy to!
Magic chest. Dawaj. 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 Proszę, żeby to się udało. Ja pierdzielę, jestem mądry.
Jest chłop gdzieś?
Jakiś chłop na mnie. Kepcio.
Dostał 80.
Góra. Dostał, dostał. Ma zero, leży, śpi! Kebab do spania.
0 HP ma anonimowy, no nie wierzę! Ajajaj, gdybym go zabił, to mógłbym to wygrać, miał chłop tyle leczenia, że to szok.
Jaki bambik. A ja mam chesta. Oczywiście, że tak. Biorę to.
I 8, top 13 i 8 fragów, ty.
Kepcio Boss.
Minisek. Ja to mam wszystko. Slurp, apteczka, gazik. Zabuduję to i mam plan. Idę dojeżdżać. Top 10. Chłop spadł. A tu jest kolejny. Ziomek jeden jest w boksie. Mam plan. Chodzę mu na plecy. Ojoj. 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 Co on zrobił? Zostawił mnie? O, w dupę. Nie! Ale mam qual. Przysięgam, wszystkie osoby, które zostały, grają na heal off. Ten ma 1500 medus, ten ma apteczki gaziki, ten ma apteczki gaziki również. Dawaj despik. O ja pierdzielę, ale mu wyrąbał. Co tu jest za lód? On wygrał. Szyziak na meduski też umiera. Co? On wygrał. Ten gościu z sejfu przegrał. Nie wierzę. Gratulacje, Szyziak, wygrywasz. Stójcie, <clears throat> ponieważ muszę was o coś bardzo ważnego zapytać. Przykładowo macie do wyboru 10 zł lub 20 zł. Pytanie brzmi, co wybieracie? Zgaduję, że dwie dyszki, ponieważ tak czysto logicznie zawsze jest lepiej mieć dwa razy więcej niż nie mieć. Jak na typowego Polaczka przystało. Okej, ale o co chodzi? O internet światłowodowy, czyli ten najszybszy, ponieważ aktualnie zamiast 300 megabitów na sekundę możecie mieć 600 megabitów na sekundę w dokładnie tej samej cenie. Dwa razy więcej, dwa razy szybciej, dwa razy lepiej. Oczywiście tylko i wyłącznie w Play, więc klikajcie link w opisie, sprawdzajcie, o co chodzi, a teraz lecimy.
Druga konkurencja, chowany w japońskiej willi. I tym razem do Kepcia, który zakwalifikował się dalej, dołączy Matek. Uwaga, uwaga, aż 25 osób odpada. 3, 2, 1, szukam.
Jacob już szuka, Jacob już szuka. Ale spokojnie, z tą pozycją to możesz sobie szukać.
Miejscówkę znalazłem totalnie w ostatniej chwili, ale myślę, że nie jest najgorzej. Myślę, że no, na pewno nie będę ostatni, tak?
Proszę bardzo, zaczynamy chowanego. Oczywiście od Banti, mam nadzieję, że jakiś Matek, Kepcio, nie, okej. Co za Bambik? Ty chłopczyku, chłopczyku, niezła kampa. Co? To moje Banti. Okej. Pararirirara. Ciekawe, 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 gdzie są ludzie. Siema.
Co ty robisz, idioto? Nie, mogę go za...
Szukam, kompletny bezruch. Nie niszczycie, nie przesuwacie się, nie przemieszczacie się, bo też odpadacie.
Co za debil! Zniszczył mi miejscówę, no nie wierzę. No i co, gdzie mam się teraz schować? Wy to widzicie, widzowie, miałem taką godkampę i chłop mi się wpieprza na łeb, co nie? Jeszcze mi zniszczył. No nie, no przecież się popłaczę.
Co tu się dzieje, ty? Jopek biega. Tego ładuje na dziurę. O, to jest sejfu.
Oj, zwycięzca tamtego prawie customa, top 2 ziomek ten był, którego strzelił, ty. O kurna.
Nie, no bez jaj, no widz mi miejscówę zepsuł. Nie zaliczamy tego, powtórka.
Na 100% ludzie będą na dachu. Okej, dead. Pam, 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 Kepcio. Sewiozo.
Dobra, mam taką tragiczną kampę, ale zobaczcie, jak się wtapiam w tło. Ja wiedziałem, że tutaj się schowam i specjalnie brązową bohaterkę ubrałem.
O! Michan Slay, żegnamy. Kolejny pod balkonikiem. Są takie bambiczki, Michałki.
Problemy. Ej, widzowie, ja mam miecz. Także jak będziesz w pobliżu, to <laughs> szybka katanka i mnie nie ma.
O.
No 15 osób, szybciej zabijaj. Nie, on ich szuka, czy z zamkniętymi oczami jakiś challenge nagrywa? O co tu chodzi?
Jacob tu biega! Wow! Kurde, to jest Jacob! Nie wychylaj! Ja pierdzielę!
Co to jest za kampa? Ale mnie irytują. Kolejni zawodnicy. 3/4 ludzi chowa się na dachu. Co to jest?
O w dupa. O w dupa. On jest ślepy. On jest ślepy. On jest ślepy! <laughs> Jaki to jest debil!
Sprawdzam calutki dach. Proszę bardzo, raz.
Nie, ja z Czapusiem odpaść nie możemy. Czapuś ma za dobrą miejscówkę, co nie? To oznacza, że tak, bo Czapuś... Kurde, Jacob, ty zabija, ty! Jeszcze 6 osób i przechodzę dalej, ty!
Wszystko dookoła, tu pusto, tu pusto, tu nie pusto, okej. Tu też nie pusto, okej.
Kurde, dobra, jakieś oro, ty Jacob się odpalił, co jest?
Co to w ogóle jest za kryjówka, nie? Jack.pl, ty do lobby lecisz od razu.
Ale dobra, on tu nie wróci, bo on już to sprawdzał i stwierdził, że tam nikogo nie ma i pójdzie dalej. Gdzie? Ja już jestem safe, ja już nawet nic nie muszę robić, ja sobie stoję, mam wszystko w dupie.
Mateuszek. O, Mateuszek tutaj gdzieś mógłby się troszkę przyczaić TBH, ale go nie widzę.
Dobra, Jacob to jest taki bambik. On tu w ogóle nie ten. On tu był... Dobra, nieważne. Nie umiem mówić.
Krok po kroku. Pan Trolka. Byli, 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 byli. Stój! Żegnam.
Ciebie również.
Wow, ty Jacob co zaczął ładować wszystko, jakąś moc super załadował.
Trzy osoby.
Ja pierdzielę, on tu jest, widzowie. Widzę go na wizualizacji. On jest centralnie przy mnie.
Chodźcie do mnie. Ja pierdzielę, dobra kampa. <laughs> Matek co hide and seeka zagrał gościu. Co za bambik.
Matek, ty bambiku!
Chłopie, nie moja wina, farta miał.
Słyszałem tu panie. Słyszałem tu panie. Oni są gdzieś na dole. Nie wiem, gdzie oni są.
<clears throat> No cóż, widzowie, unlucky sytuacja, no. Trzech miejsc zabrakło, trzech pieprzonych miejsc, top 28. No niestety, no, zdarza się najlepszym. Powodzenia, powodzenia reszcie życzę.
Co za kampa. Niezły łosio coś.
Jeszcze jedna osoba się zostaje dalej!
Ty, a ten co robi? Nie wiem, ale umarł jako ostatni. Bardzo się z tego powodu cieszę. Konkurencja trzecia. Jacob mówi na japońskich źródełkach. Jak widzieliście, Matek został wyeliminowany, a do Kepcia dołączy Raxo. Tym razem odpada tylko i wyłącznie 10 osób. Powodzenia. Lądujemy na moście, lądujemy na moście. Szybciutko, szybciutko, szybciutko. Jacob mówi kompletny bezruch wszyscy.
Dobra.
Raz, dwa. Jacob mówi te dwie osoby, które nie są na moście do mnie. Jacob mówi, możecie zabić sobie po jednej osobie z mostu. Nie było Jacob mówi przed lądujemy na moście, więc mogą was zakilofować.
Nie no kurde! Dlaczego mnie?
Fenomenalnie. Kepcia i Raxa zabijcie. Kepcia! <laughs> Popłaczę się ze śmiechu.
Nie odpadam.
Ładnie. Jacob mówi kucamy. Full kulturka, ładnie kucamy. To mi się podoba. Wstajemy. Fenomenalnie. Oj, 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 oj. Dwa głąby niestety odpadają. Czyżby to był Raxo? A jednak nie, no w takim razie nie głąby, to kochani widzowie. Wstajemy jeszcze raz.
O!
Super. Jacob mówi, wszyscy przede mną się tutaj ustawcie, bo mnie denerwujesz, że stoisz za moimi plecami. Jacob mówi, patrzymy na North. 5, 4, 3, 2. Aj, aj, aj. Oj, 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 no niewybaczalny tutaj. Co ty robisz, ty nie wiem, z geografii to macie jedyneczkę as fuck. Jeszcze cztery osoby, jak szybko poszło. Jacob mówi, podłoga to lawa. 5, 4, 3, 2, 1. Zobaczmy. Niestety. Patrix. 18 osób. Jacob mówi, podejdźcie do mnie jak najszybciej. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj.
Jezus, widzę, to jest taki Hollywood, ja bym to odpadł kolejną sekundę, ja bym się zapierdzielił już na podłoga to lawa na pewno.
Super, super, super. Jacob mówi za mną. Biegniemy cały czas. Jacob mówi, biegniemy za mną. Okej. Stop! Co za głąby! Co za głąby! Chodź tu, chodź tu. Mochola FN odpada, jeszcze dwie osoby. Jacob mówi kuci? Ładnie, superancko wam idzie. Zostaw tą kurę, ty! Nie było Jacob mówi. Boże, biedny Najman. I Jacob mówi, ostatnia osoba teraz odpadnie na droperze.
Jak ostatnia osoba, co to znaczy? Ostatnia osoba, która wbiegnie, czy co?
Jacob mówi, gramy w dropera, nie wolno budować. Start! Dobrze, oczywiście dropper polega na tym, że ja sobie edytuję, wy spadacie. Pyk, edycja. Bambiczku, na dół? Oj, ładnie. A może tutaj? A gdzie jest Raxo? Raxo, chodź do mnie, Raxo. Pyk, Raxo, oj, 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 złapał się, dobrze. A może jeszcze raz? No i niestety drugi raz się złapał, kto to? Gucio! Żegnamy Gucia, 15 osób przechodzi dalej. Konkurencja czwarta. 15 osób zmierzy się w walce na miecze, aż pięcioro z nich nie dotrze do finału i pożegna się z główną nagrodą. Kepcia nie ma, Raxo jest i dołączy do niego Advice. Wszyscy katany do ręki. Katany w dłoń, fenomenalnie. 5, 4, 3, 2, 1. Zaczynamy zabawę. Only katanka, ładuje tego diabełka. Dead. Dobra, dobra, świecącą kurtynę chyba zabiłem. Ja go nie zabiłem, jakiś inny. Ładuję Kazika. Dead. Nie, ładują mnie, ładują mnie. Uciekaj, Jacob, uciekaj, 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 uciekaj. Do domku.
ADRFN.
Pa, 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 jakiś chłop do mnie wskoczył. To on ma zero. Ja też mam zero, jestem dead. Żabka Agatka. Ale przechodzę dalej. Czapuś teraz na plecy. Agatka versus Czapuś. Czapuś wygrywa. I zobaczmy 1v1 Czapuś versus Adiar. Czapuś wygrywa, ale oczywiście 10 osób przechodzi do finału. Wielki finał. Osoba, która jako pierwsza wejdzie do sejfu na Mega City, wygrywa 500 złotych. Ale oczywiście to nie wszystko, ponieważ całe 10 osób, które dostało się do finału, otrzyma ode mnie po 1000 fałdolców w ramach podziękowania za to, że wspieracie mnie tak aktywnie z kodzikiem JACOB w sklepie Fortnite, za co wam serdecznie dziękuję. <clears throat> Tutaj oprócz Adwiska i Raxu mamy aż trzech gości: Smarty, Ernest, Manojek. Zaczynamy. Mega City, ponownie.
Dobra, ja w tym meczu będę rybką, przynajmniej tak spróbuję zrobić.
Jak mnie zabije Raxo albo Adwisek, to gościu jest koniec.
A ja bym się nie chciał wywalić w pierwszych 10 sekundach. I tak się zastanawiam, czy jakbym wleciał pod tego gołębia tam na środku i przykotawandził przez pierwsze 10 minut, to czy to będzie dobre, czy niedobre?
Dobra, ja mam chyba taktykę. Wlatuję na górę, w wir, skaczę, dopóki wszyscy się nie powybijają i wygram.
To ja lecę pod gołębia w takim razie. Oni tam zbiorą jakiś lucik, coś, ja potem do sejfu wejdę sobie.
Ciekawe, czy Smarty trafi. Dobra, mój kolor mojego skina absolutnie nie pasuje do tej wody. Ajajaj, trochę tego nie przemyślałem jednak.
Dobra, ja nie wiem, co się w ogóle dzieje. Gdzie to zlecenie do budynku?
Dobra, mam jakąś broń, ale jak tam wejść na górę teraz z tego budynku? Wy mi powiedzcie.
Ląduję na ARC, biorę PMA.
A niech to dunder świśnie, no nie mogę, nic nie słyszę.
Mam przewagę, bo oni nie wiedzą jeszcze, że tu nic nie idzie zniszczyć.
Browarki. Bezpiecznie, bezpieczny początek.
Wow! Ah! Adiar. No trudno, no. To by było na tyle z mojej strony, ale miło było, dziękuję. <laughs>
Ernest.
Oho, strzelają, niedobrze.
Ej, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Oni się tam wybijają fajnie. O, to jest nade mną. O, kolego! Nie ze mną te numery, ja wiedziałem, co ty chciałeś zrobić.
Skrzyneczka lutujemy, ktoś padł, ale nie wiem kto.
Ej, jest problem. Nie! Nie!
<laughs> Adwisek dead.
A, leży anonimowy! Kim mnie ktoś zabił? Ego, czapuś ty mendo!
Smart śpi! 9 osób.
Ty no to byli tu ludzie i ich nie ma ludzi nagle. No co tu chodzi w tej grze komputerowej?
O Jezu, chciałem zagrać safe, chciałem elegancko poklikać dla was tutaj wszystko, ale to oczywiście była akcja antysmartowska, pewnie Jacob powiedział, że ten, kto mnie zabije, to 25 safe carda i czapuś się zaczaił na mnie, no jak żeby inaczej, no.
Dobra, no wyjdź. 120 dostał! Nie no! A jakby ten stanął tak na sekundkę? Stanął! Aha, ale nie trafiłem. No i tyle było! No, starałem się. Plan miałem całkiem niezły. Wykonanie jak zawsze.
Manojek odpadł.
Jezu, a chce mi się do toalety, nie? Co on wymyślił?
Boss się respi. Robimy akcję. Raz, dwa, trzy. Przejmujemy budynek. Dzień dobry. Tu nikogo nie ma. Tam się zabili. Chłop ma 0. Śpi. Capuś. Dobranoc. Top 5. Kolejny ziomek. Ucieka kataną. To jest Raxo. Ale nie wiem, czy to Raxo. Biją bossa. Nie, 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 nie. Ja muszę mieć kartę, ja muszę otworzyć safe. Ktoś tu biega. O ja pierdzielę, Raxo. Raxo.
Nie pierniczaj.
Oczywiście, że Raxo. No! Aaaa! Nie wierzę. O ja pierdzielę. O ja pierdzielę, co ja widzę. Jak on nie trafi. O nie, nie, nie. Nie wiem, kto to jest, stary. Nie wiem, kto to jest, ale to, co się tutaj dzieje. Ja nie wiem, czy to nie jest Ernest. Nie, trafił, trafił.
Ilu zostało? Trzech graczy w ogóle zostało tylko. Okej.
Raxo widzi kartę. No on to wygra. On to wygra na 100%. Raxo leci. Wejdzie do sejfu. Wejdzie do sejfu. Wygrał. Wygrał. Co za bambiczki. Wszedł? Wszedł. Raxo wygrywa, widzowie. Oczywiście <laughs> gratulacje dla Oskarka. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawiajcie łapy w górę, subujcie kanał z dzwonkiem tam na dole. Wpadajcie na poprzednie filmy i do następnych. Trzymajcie się, miłego dnia. Nara. PS, napiszcie, co jedliście na obiad.